To dzisiaj, słuchajcie, na warsztat bierzemy mojego, można by powiedzieć, muzycznego faworyta, który mnie zaskakuje jakością dźwięku i czystością dźwięku z basem. Znany wam z moich filmów sprzed roku, w trakcie pierwszej fali pandemii PC-V55. Pokazywałem wam test tego radiomagnetofonu. No, doczekał się wreszcie naprawy, bo generalnie tak, pasek do wymiany, bo już słabo ciągnie, głównie przy przewijaniu, tak? No i tu coś z tymi izostatami jest nie tak, bo czasami potrafi zanikać dźwięk. Do czyszczenia zapewne. No dobrze, no to w takim razie, słuchajcie, zaczynamy. Początek, słuchajcie, tak, odpinamy kolumny. Tego wam nie pokazywałem, jak to się tutaj fajnie robi i zdejmujemy głośniki. Zobaczymy, jak to się robi, bo ja jeszcze nigdy nie zdejmowałem tu kolumn. Zobaczcie, trzeba ten dekielek do maksimum i wtedy kolumny same wyjeżdżają. Widzicie? Taka trochę mini wieża, fajna, fajna sprawa. Rzadko gdzie spotykany, rzadko w którym sprzęcie polskim taka konstrukcja fajna, że można sobie z tego wieżę zrobić. O, widzicie? Trochę zostanę, ale już jak się rozrusza, to już idzie. Dobra, okej, to mamy tak drugą kolumnę, no i zostaje nam jednostka centralna, którą musimy rozkręcić. I teraz tak, długie śruby są tu. Tu jest jedna śruba, tu mamy, widzę, kolejne śruby. Tu mamy śrubę i po bokach też powinna jakaś być. Chyba. O tu. No, to w takim razie zaczynamy. Słuchajcie, odkręcamy śruby. Długi śrubokręt nam potrzebny jest. Ta śruba na razie zostaje, bo to jest od anteny.
Zobaczcie, bo jeszcze tu jest ukryta śruba. Ale zrobili. Tak człowiek by się zastanawiał, czemu to nie odchodzi. A tu jednak okazuje się, że jeszcze parę śrubek ukrytych było. Dobra, tak. Teraz tak, o, i zobaczcie, i wyszło. Tutaj, jakby to powiedzieć, zdjąłem te nakrętki, zakrywki i generalnie demontujemy cały ten, o, cover, całą tą pokrywkę. Tylko trzeba wcześniej otworzyć kieszeń kasety, tak? I mamy dostęp, słuchajcie, do tego, do całości tutaj. O, mamy izostaty te nasze, mamy magnetofon, do którego zaraz się dobierzemy. I mamy generalnie, jakby to powiedzieć, wszystko zakurzone. Będzie trzeba trochę tu, myślę, odkurzyć bliżej końca. No, więc generalnie, jakby to powiedzieć, zobaczcie, teraz widać tą głowicę obrotową, którą wam pokazywałem, że ciekawostka. No, więc zaraz sobie odkręcimy mechanizm i spróbujemy go postawić troszkę na nogi. Teraz słuchajcie, trzeba odkręcić śruby. Chyba dwie, z tego co mi się tu wydaje. Tu będzie jedna śruba, tu nie ma jednej, tu będzie druga śruba. Słuchajcie, pierwszy raz i tu trzecia? Chyba tak. Słuchajcie, mam pierwszy raz ten model w rękach na stole, więc wiecie, jakby coś, to zwracajcie honor, ale ja się go uczę dopiero. Dobra, masa, no bo to odchodzi całość tutaj. Cały ten, widzicie? Cały ten z radiem tuner odchodzi. Dobra, a nam tylko to potrzebne. O! Dobra, no i teraz słuchajcie, zobaczcie, magnetofon. Znajoma konstrukcja, co nie? Zobaczcie, na zębatkach dwa koła, bo auto rewers. O, widzicie, że już tu już jest słabiutko, słabiuteńko. No, o, pasek się trzyma, ale to już jak widzicie struna. No więc zaraz sobie zobaczę, czy ja mam takie paski w ogóle i będziemy mogli go sobie wymienić i przesmarować, jeśli mam. Będziemy przymierzać, będziemy patrzeć, będziemy sprawdzać, będziemy testować te paski. Dobra, to tak leci. Jak to leci? Leci standardowo. Dobra. Tu widzicie, jest fajnie zrobione, bo ten pasek bez problemu wychodzi. O. Zobaczcie, już strunowy.
Dobra, i teraz tak, który założyć, bo ja mam tu nie za duży, nie za mały. Mam tu tak, ten rozciągnięty. Przyjmijmy, że ten duży jest rozciągnięty trochę, więc założymy ciut mniejszy. Mam ciut mniejszy. I teraz tak. Słuchajcie, tutaj trzeba tak założyć tak i zobaczcie, ja wam to rozrysuję. Tak. O, i nachodzi, widzicie, przechodzi przez kółko. Tak jak było w ostatniej naprawie wieży z autorewersem. No, widzicie, i już nie ma poślizgu. Trzyma się bardzo ładnie. Dobra, teraz tak, smarowanko standardowo. Troszkę naszego smaru się przyda. Raczej naprawy będzie niewiele. O, zębatki. Słuchajcie, włączyłem, żeby przesmarować. I teraz tak, patrzcie, wciskam tak. Stop, przewijanie w drugą stronę. I teraz na obrotach pójdzie to lepiej. Patrzcie. Autostop sprawdzam, czy działa. Działa. Dobra. Okej, bo zobaczcie. A tu jest taka sprawa, że zobaczcie, teraz jest w pozycji play. I w momencie, kiedy odciśnięty jest ten klawisz obracania kasety, że tam tylko w jednym kierunku, tak zatrzymam. Patrzcie. To on automatycznie przerzuca głowicę na drugą stronę. Widzicie, jakie sprytne urządzenie? Dobra, czyli tak, top, stop. I teraz tak, pasek wymieniony, mechanika zasmarowana. Nasmarowana. Teraz tak, sprężyny będzie trzeba przeczyścić sprayem na piski. Więc i teraz słuchajcie tak, jeszcze trochę dosmarowałem tam te osie i te sprężyny. I teraz będziemy, słuchajcie, czyścić tor przesuwu i głowicę. Wykorzystam standardowo perfum, bo trochę są zapuszczone. Nie ukrywam, że trochę mi się zapuściło. No i teraz tak, dajemy na obroty. Ups, dajemy na obroty. A, no tak, bo dotknąłem ten. I teraz będziemy tak czyścić. Najpierw głowicę wyczyścimy.
No, trochę mi się zapuściło, nie powiem. Dobra. Teraz będziemy czyścić rolki. Dobra. Teraz zobaczcie, o. Zobaczcie. Zobaczcie, jaki śmietnik zostawił. Dobra. I teraz tak. Direction w drugą stronę. Więc teraz będziemy czyścić w drugą stronę. Co to tak stuka? Zastanawiam się. To stuka już od nowości. Jakiś, nie wiem, sprzęgło? Zaraz zobaczymy. Dobra, i teraz tak, słuchajcie, tak i na obroty przewijania i czyścimy do te wałki. Można dać bieg w jednym kierunku, tak, bo jakby to powiedzieć, no, widzicie, już nie hamuje. Jakby to powiedzieć, uaktywnia się i bardzo ładnie to wychodzi. O, dobra. I jeszcze pozostało od nagrywania kasująca głowica. To jest zwyczajny magnesik. O, tu. Jeszcze słuchajcie, teraz podłączyłem głośnik i wyregulujemy sobie obroty w silniku troszkę. No tylko mogłaby się jakaś piosenka zacząć.
Izostaty. Po prostu psiknę je sprayem kontakt. To pomaga na takie bóle. Już wiecie z poprzednich moich napraw. Trzeba o, tak i dać tego preparatu trochę, niech już trochę pochodzi. Dobra, i trzeci izostat. O, i rozbujać. Dobra. Okej. I teraz ten od 3D. Bas. Od 3D Bass. Czekajcie, pokażę wam, gdzie on jest. Tu. Hiperbas 3D. Zobaczcie, to taki drobny błąd. A rzeczywiście ten bas tu jest. Dobra. Zobaczymy, czego tam wejdzie. Czego tam wejdzie trochę tego kontaktu. Miejmy nadzieję, że tak. Dobra. I zaraz będziemy... Zobaczę jeszcze, bo tu się taki przydźwięk czasami pojawiał sieciowy. I zobaczymy, może ten, jakby to powiedzieć, jeszcze go jakoś zlikwiduję, jakieś kondensatorki może powymieniam na płycie. Zobaczymy za chwilę. Zobaczcie, przeczyszczone kontaktem i zobaczcie, jak był przydźwięk. Teraz jest cisza. Głucha cisza. Prawidłowo. Zobaczcie. Tylko cichy szum. No tak jak chyba powinno być, patrzcie. Nic nie zacina. Tu hiper bas ładnie podbija już, nie świruje. Tak samo kasety. No, więc jakby to powiedzieć, można powiedzieć, że zakończona konserwacja. Ja bym jeszcze siknął trochę tutaj w te przełączniki. Ja nie wiem, gdzie on tu jest, ten przełącznik od radia. To tutaj na dole bym psiknął jeszcze tutaj. Posmarować, trzeba przeczyścić trochę, bo ciężko chodzą te przełączniki od tonera. Też napuściłem tego sprayu. O właśnie tak. I słuchajcie.
Troszeczkę rozruszać. Dobra. To tak, czyszczone, wyczyszczone. Można spróbować składać. Nie wiem, teraz jak już ta cisza nastała, to na razie kondensatory zostawię, bo to chyba powodowało ten przydźwięk, ale na razie jest ok. No to w takim razie, słuchajcie, możemy zamknąć klapkę. Czy klapkę, obudowę. O. Widzicie, to się tak zakłada sprytnie tu. O, teraz tak, wezmę sobie go tak. I założymy pokrywę. No, najeżdżaj, że. Dobra, tak. Z jednej strony weszła. Teraz zobaczymy z drugiej strony, co się dzieje. Słuchajcie, i teraz będziemy sobie zakładać głośniki. Odkryłem, że jeszcze tu na dole jest jakiś dodatkowy, zaraz się zapoznamy, przełącznik, który niby bit, tak? Coś przy gniazdach głośnikowych. Nie wiem, co on ma tu za zadanie. Może jeszcze podbić te basy. Zaraz zobaczymy. A na razie tak, to zasuwamy i teraz tak. Głośniki się nasuwa w ten sam sposób, czyli tak, zakładamy na ten i pyc, widzicie, wszedł ładnie i podłączamy, tak tu zawijamy. No, tego sprzętu prezentować Wam nie muszę, bo już był dokładnie opisany na tym. Baterię wyjąłem, bo ja baterii nie używam.
Nie chciałem, żeby się zniszczyły. Dobra, tu zaraz zobaczymy, do czego to służy. Okej, to tak, tu jest, zobaczcie, tu jest 220, 240 V, ale wiem, że w niektórych modelach jest tak, że się przełącza, tutaj się chowa jedna dziurka i odsłania się 110 V. Okej, teraz tak, kolejny głośnik. Słuchajcie, złożyłem, jak widzicie. Nie muszę wam prezentować, bo już wiecie, że jest genialny ten sprzęt. Podłączyłem. No. Patrzcie, zero szumu. Tu delikatny przydźwięk, ale to zawsze było. Magnetofon. Przewija w jedną stronę. Już nie ma takiego przydźwięku, który był, że cały sprzęt hurgotał. Dobra, w drugą stronę. Play.
Wszyscy mamy dobrą fazę, więc ruszamy dzisiaj razem. Będzie dziś niezła gibana, ekipa już nagrana.
Widzicie.
Idziemy na miasto, to nasze hasło, wrócimy.
Teraz direction przerzuca w drugą stronę, jak pamiętacie. Patrzcie, jak ładnie dobija. Trochę odwiniemy. Ach, nie w tą stronę. Tu od razu włączę, żeby nie zapętlało. No, nie mogę trafić na fragment taśmy. Jak widzicie, ładnie pracuje. Teraz inne kasety również działają. O, 60. I w drugą stronę.
Aż po brzask, ile zwrotek zapamiętasz przez te dni.
Patrzcie, jaki czysty dźwięk. Pauza.
Schowaj w sercu, ruszać czas.
Dobra, teraz tak. Tu jest AUX. AUXa nie mam jak sprawdzić na razie, bo nie mam kabelka standardowo, ale mam radio. Zobaczcie, wcześniej ten izostat przerywał, wciskało się, to już wam nie pokazywałem, ale wciskało się i było takie straszne opóźnienie, nieraz zrywał. Zobaczcie. Wszystko steroid, mono, stereo. Tu widzicie, działa.
Muzyką.
Basy.
I już wiem, że
I teraz spróbujemy nagrać sobie kawałek taśmy. Zobaczcie, jaką mam kasetę. Znalazłem w swoich szpargałach. To trzeba chyba, co to jest? To jest ich drugi. Tak. Trzeba tu włączyć. I teraz słuchajcie.
Album
O. I nagramy, zobaczymy, jak nagrywa. Dobra, starczy. Teraz tak, to wyłączamy, to wyłączamy, przewinięcie. Dobra, i play. Jak słyszycie, czyściuteńko. Nic nie przerywa, nic nie zrywa, więc naprawę uznaję za, raczej konserwację za udaną. Dziękuję za obejrzenie, mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to łapka w górę mile widziana. Zapraszam do subskrybowania, zapraszam także na mojego bloga elektronicznego na Facebooku Napraw to Jakub Wiśniewski i widzimy się w kolejnych elektronicznych materiałach.